Jakie produkty spożywcze zwiększają ryzyko rozrostu prostaty? Drodzy Państwo, przede wszystkim jest to czerwone mięso, ale czerwone przetworzone mięso, czyli konserwy, szynki i kiełbasy. Drodzy widzowie, regularne spożywanie dużych ilości przetworzonego czerwonego mięsa wiąże się niestety z większym ryzykiem problemów z naszą prostatą. Dlatego zaleca się przynajmniej część spożywanego przetworzonego czerwonego mięsa zastąpić białkiem roślinnym lub w ostateczności mięsem drobiowym. I tutaj przytoczę Państwu dwa bardzo wymowne badania. Pierwsze prosto z amerykańskiego Instytutu Badań nad Rakiem. Czytamy. Osoby, które przeżyły raka, jedząc więcej kurczaka i mniej steków, mogą żyć dłużej. I drugie świeże badanie, badanie z 2020 roku, a w zasadzie metaanaliza, czyli badanie najwyższej rangi o tytule Związek między spożyciem czerwonego i przetworzonego mięsa a ryzykiem raka prostaty. W tym badaniu czytamy, podsumowując, odkryliśmy, że całkowite spożycie mięsa może być słabo powiązane z wszystkimi wynikami raka prostaty. Natomiast spożywanie przetworzonego mięsa może być powiązane ze zwiększonym ryzykiem całkowitego i zaawansowanego raka prostaty.